Na początku ty musisz prowadzić całą rozmowę. Witam. Ogólnie nieważne, czy zagadujesz do dziewczyny na ulicy, czy dosiadasz się do niej na ławce, czy dosiadasz się do niej na kanapie na domówce, czy dosiadasz się do niej przy barze, gdzieś tam w jakimś klubie, czy w jakimś pubie, czy dosiadasz się do niej na przystanku. Zasada zawsze jest taka sama. Jeśli chcesz tą dziewczynę uwieść, zdobyć, poderwać, no to musisz po prostu całą tą rozmowę poprowadzić tak, by otrzymać od tej dziewczyny to, po co tak naprawdę przyszedłeś. I widzisz, to też pokazuje, że facet od początku znajomości, relacji z dziewczyną, no musi prowadzić, rozumiesz? Musi prowadzić i to się nie zmienia przez całą relację, rozumiesz? Ty cały czas od początku prowadzisz. Czy to jesteś z dziewczyną tydzień, miesiąc, rok, dziesięć lat, sto lat, to ty cały czas tak naprawdę prowadzisz tej relacji. I często najczęstszym takim błędem wszystkich tych, którym się po prostu nie udaje, jest to, że nie potrafią poprowadzić tej rozmowy. Widzisz, nieważne czy właśnie podejdziesz, czy usiądziesz i tak dalej do dziewczyny, no ty musisz tą rozmowę prowadzić, rozumiesz? Ty musisz tą rozmowę prowadzić. To tak jak widzisz, do studia zaprasza się jakąś osobę, jakiegoś gościa i prowadzący ten podcast, tą e, audycję, e, ten talk show, on po prostu, zobacz, całą tą, e, cały ten program, całą tą audycję, no prowadzi, rozumiesz? Ma taką czasem ściągawkę w postaci pytań, rozumiesz? W postaci pytań, e, które mu ułatwiają, ale zobacz, osoba przychodzi, osoba przychodzi, można to, mówię, obejrzeć, zobaczyć w każdym pierwszym lepszym jakiś talk show i tak dalej, no osoba przychodzi i mamy dzień dobry, usiądź sobie już gdzieś tamtego, może czegoś się napijesz i tak dalej, czyli widzisz, ta osoba już prowadzi i ta osoba, która jest gościem, siada, dziękuję, no możesz polać i tak dalej, i po prostu i ta osoba zaczyna rozmowę. Osoba, która przyszła, odpowiada na pytania, rozumiesz? Ona siada i ona czeka, rozumiesz? Ona czeka na pytania. Ona czeka na pytania.
W momencie, gdy nie otrzyma pytania, no widzisz, ona nie jest tutaj gospodarzem. Jej zapłacili tej osobie i tak dalej i po prostu oczekuje pytań. Jeśli nie ma pytań, no to będzie siedziała. Jeśli nie będzie pytań, będzie cisza, no to ona może poczuć się skrępowana. No przyszłam, przyszedłem na show, talk show czy podcast, a ta osoba nie ma dla mnie pytań, no to siedzę. Często jest tak, że no, pewne osoby gdzieś tam próbują coś tam od siebie powiedzieć, jak ci mija dzień, takie podstawowe pytania, ale zaczyna się ta osoba wtedy czuć niekomfortowo, no bo siedzi i po prostu nie ma pytań. Dlatego widzicie, większość osób, e, które no, prowadzi cokolwiek i zaprasza kogokolwiek, jest przygotowana. Rozumiecie? Jest przygotowana, czyli jakby to powiedzieć, no ma przynajmniej tą ściągawkę. Rozumiesz? Ma przynajmniej tą ściągawkę. I zobacz, w mm, uwodzeniu, no w pewnym sensie nie możesz mieć tej ściągawki, bo podejdziesz do dziewczyny z telefonem, wypiszesz sobie pytania, weźmiesz go do ręki, e, no i to może być takie troszkę, że co, podchodzisz do każdej i z każdej gdzieś tam yy, zadajesz te pytania, więc tutaj automatycznie e, no tracisz. Ty właśnie widzisz, w pewnym sensie, jeśli chcesz mieć ściągawkę, to musisz ściągawki nauczyć się na pamięć, no nie? Nauczyć się na pamięć, jakby to powiedzieć, pytań, które są elastyczne. Elastyczne i nie ma w tym nic złego, bo możesz na przykład po, podejść do dziewczyny, widzisz, ja jakby to powiedzieć, jestem tak jak, takim gospodarzem w talk show, ja zazwyczaj zaczynam każde podejście od tego samego. To tak jak przykładowo, no ktoś wchodzi, to podałem sobie rękę, cześć, cześć, no nie, usiądź, e, chcesz tej wody, no nie, e, i tak dalej. I przykładowo to są standardowe, tak samo teksty, podchodzisz, mówisz cześć, ładnie wyglądasz, przykładowo spodobałaś mi się e, i po prostu to jest taki standard, no nie, i patrzę, no nie, jeśli ona się zatrzymuje e, i tak dalej, no to ja kontynuuję, jeśli nie, nie zatrzymuje się, mówi, że nie ma czasu, że nie jest zainteresowana, to mówię ok, rozumiem i lecę do innej, rozumiesz? Bo zaczynać, jakby to powiedzieć, e, z różnych, jakby to powiedzieć, stron, w momencie, gdy dziewczyna nie jest nami zainteresowana, no to jest, jakby to powiedzieć, no niepotrzebne, no bo podejdziesz do dziewczyny, słuchaj, ja tutaj prowadzę pewną ankietę i słuchaj, nie mam czasu, śpieszę się, no nie, dlatego mówię, warto, jakby to powiedzieć, mówić ten swój e, magiczny tekst, no nie, to tak jak widzisz, wchodzisz do kogoś do domu, no mówisz dzień dobry, no chcesz czy nie chcesz, wchodzisz, czy kogoś widzisz, to pozdrawiasz, siemanko, dzień dobry, cześć, tak dalej, to jest po prostu naturalne i nikt, jakby to powiedzieć, e, widzisz, nikt nie mówi coś takiego, że dlaczego powiedziałeś po raz tysięczny tej osobie dzień dobry, no nie? Dlaczego nie powiesz coś nowego? Dlaczego nie powiesz tego? Wiesz, o co chodzi?
Tylko mówimy cały czas, widzisz sąsiadkę, wstajesz, dzień dobry, dzień dobry sąsiadko, witam, dzień dobry sąsiadko, dzień... I tak po prostu mówisz jej przez dziesięć lat, no nie? I nie ma w tym nic złego. Widzisz, jest to powszechnie akceptowalne przywitanie. Naprawdę. I jeśli dziewczyna czy sąsiadka ma jakiś tam dobry humor, cześć Romanku, co tam u ciebie słychać? Dawno cię nie widziałam, a co to za dziewczyna tam ostatnio, która była u ciebie? Widzicie, i ona rozpoczyna, czyli ona jest tutaj tą prowadzącą, bo chce, jakby to powiedzieć, no ciebie zagadać, no nie? Tak samo ty, no jeśli chcesz, to odpowiadasz. Ja dziękuję sąsiadko, to jest taka moja nowa dziewczyna, tak dalej. <clears throat> I, i z nią rozmawiaj. Jeśli nie chcesz z nią rozmawiać, to a wie pani, ja teraz nie mam czasu, muszę iść. Dobrze, dobrze, idź, idź, no nie? I widzicie, i nie ma w tym nic złego, no nie? Tak samo jest z podrywem. No nie ma nic złego, że podejdziesz do dziewczyny e, i bo ci się spodobała, no nie? Pytanie tylko, czy ona jest, jakby to powiedzieć, wolna, żeby z tobą tą znajomość kontynuować. I teraz zobacz, no wiele osób takich niedoświadczonych, no podchodzi do dziewczyny i co ja mam jej mówić, o czym ja mam z nią rozmawiać. I właśnie to jest to, że to nieważne, czy ty podejdziesz do dziewczyny na ulicy, czy przysiądziesz się do niej e, w pubie, czy przysiądziesz się do niej e, na przystanku, czy gdzieś tam na ognisku. Widzisz, ty musisz mieć plan działania. Rozumiesz? Ty musisz poprowadzić, no nie? I jeśli ty przykładowo nie będziesz wiedział, o czym gadać, coś, to dziewczyna czasem może się spłoszyć. Po prostu będzie cisza, ona ci może pomóc, ale nie musi. Bo ona będzie chciała, żebyś wykazał się tutaj swoimi umiejętnościami, no nie? No widzisz, jednak uwodzenie są to umiejętności. Jeśli masz umiejętności, to wyrywasz laski, jeśli nie masz umiejętności, to siedzisz i jesteś sam. No proste, no nie ma co się tutaj oszukiwać, nie ma co tutaj po prostu kolorować, głaskać, że nic z tego. No po prostu, no uwodzenie to są umiejętności, naprawdę. Wyrwanie dziewczyny to są skille, no nie, jeśli nie masz skill, skilli, to nie masz dziewczyny, proste. I teraz zobacz, no jeśli nie, nie będziesz poprowadzi, umiał poprowadzić rozmowy, to dziewczyna po chwili po prostu pójdzie. Taki mają gdzieś tam naturalny odruch, że no jeśli sam się, jakby to powiedzieć, nie potrafisz tutaj rozgadać i tak dalej, no to ta dziewczyna e, po prostu wstaje i idzie. No prosty przykład, tak samo z tym podcastem. Widzicie, ja doskonale znam temat, ja doskonale wiem, o czym mówić, no nie? Przychodzisz tutaj posłuchać, przychodzisz, oczekujesz od początku do końca wyjaśnienia jakiejś sprawy i po prostu widzicie, to też jest umiejętność, no nie? Tak samo jest właśnie z uwodzeniem. To jest umiejętność. Ty musisz od początku do końca po prostu nawijać z dziewczyną. Rozumiesz? No tak to działa i później bierzesz ten numer, bo po prostu coś zbudowałeś, no nie? No dlatego. I jeśli na przykład ty podchodzisz i nie masz o czym gadać, no to dziewczyna no nie da ci tego numeru. Jeśli przykładowo podchodzisz do dziewczyny nawet w klubie, no to też warto z nią gdzieś tam pogadać, będziesz musiał z nią pogadać, coś zbudować, no bo jeśli ty przykładowo nie będziesz wiedział, o czym gadać i tak dalej, to ona pójdzie do kogoś innego, do kogoś, kto umie nawijać. I tu pojawia się właśnie ta bajera, no nie? Czasem nawet dziewczyny się śmieją, że no ma bajerę, ma dobrą bajerę i widzicie, ta bajera sprawdza, sprawia, że ona no chce, chce z nim gadać, chce z nim się gdzieś tam nawet przespać, bo ma bajerę, no nie? Bo właśnie ma to, co dziewczyny lubią, no nie? Dziewczyny lubią, jak facet nawija, dziewczyny nie lubią niezręcznych cisz, dziewczyna lubi być prowadzona, ona lubi, jakby to powiedzieć, być przez cały ten proces zdobywania przeprowadzona jak małe dziecko e, przez ulicę. Rozumiecie? Naprawdę. I ty po prostu musisz jakby to jest wszystko wiedzieć. Dlatego jednym z takich, e, widzisz, cech gości, którzy mają panienkę, mają to, że mają taki <laughs> słowotok, no nie? Potrafią nawijać o niczym. I to w pewnym sensie ma... Wszystkie osoby, które znam, wyrywają laski, oni po prostu potrafią nawijać. On usiądzie przy dziewczynie, wiesz co, i nawija, i nawija, i nawija. I to jest taka... Dziewczyny lubią to, naprawdę. To jest taka, no mówię, dziewczyna woli, jak facet nawija, bez sensu, niż jak jest taka niezręczna cisza. Wyobraź sobie, że wchodzisz gdzieś tam do poczekalni i wszyscy siedzą, jest cisza, a wyobraź sobie, że e, przykładowo przychodzą jakieś dwie osoby, chłopak, dziewczyna i zaczynają rozmawiać, no to wszyscy słuchają, o czym oni gadają i coś w tym, jakby to jest w tej osobie jest, no nie, że jakby to powiedzieć, no jakby to powiedzieć, lepiej, e, bardziej jakby to powiedzieć, jesteśmy otwarci na tą osobę, no nie? Jakoś tak, no. Bo widzicie, w słowach zawarte jest coś więcej. Naprawdę, to jest taka energia, to są emocje, to jest też takie pokazanie twojej osoby, charyzma i tak dalej, i tak dalej, no nie? Także słowa mają wielką moc, no nie? Naprawdę. E, I po prostu, gdy ty podchodzisz, no to widzisz, musisz nawijać. Czasem jest tak, że dziewczyna nie jest zainteresowana, ale ty tak z nią sobie pogadasz, że ona nagle, no dobra, masz to, no nie? Czasem może być tak, że okej, nawijasz, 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 a ona dalej nie zainteresowana. No często jest to spowodowane różnymi gdzieś tam e, przyczynami, skutkami. No może po prostu e, ma chłopaka, ale ci jeszcze nie, nie chce o tym powiedzieć, może gdzieś tam, no, ma kogoś na oku, kto do niej gdzieś tam wypisuje czy coś, ale jeszcze jak się nie określił, więc ona, jakby to powiedzieć, w pewnym sensie sama jeszcze nie wie, czego chce, sama nie wie, na jakim etapie stoi i po prostu, no, zaraz cię spławi, <laughs> tak to powiem, no nie? Często jest też tak, że dziewczyna z kultury po, pozwoli ci powiedzieć do końca. Często jest tak, że dziewczyna jest taka, że chce być zdominowana, no nie? I ona specjalnie, jakby to powiedzieć, czeka, aż ją gdzieś tam właśnie zdominujesz w tej rozmowie. Będzie grała taką troszkę nie, nie i tak dalej, no bo po prostu będzie chciała, żebyś ją tak jakby to powiedzieć złapał za te włosy i zrobił z nią, co będziesz chciał. No takie po prostu ma w sobie instynkt, no nie? Jedna ma więcej, druga ma, ma mniej, no nie? E, są dziewczyny bardzo nieśmiałe, że możesz mówić, ona tak troszeczkę, wiesz co chodzi, e, będzie mm, no taka czerwona, ale będzie słuchała, no nie? Ona będzie potrzebowała troszkę więcej czasu. No mówię, są różne typy, są introwertyczki, ekstrawertyczki i tak dalej, i tak dalej, no nie? I widzisz, najważniejsze jest to, żeby mieć cały plan, no nie? Cały plan w tej głowie, no jakby to powiedzieć, finito planem to jest tak naprawdę, no, no ten numer, no nie? No bo nawet jeśli pójdziecie gdzieś tam na, na ławkę czy do parku pojedziecie, no to i tak na koniec, no ten numer jest taką kropką nad i, no nie? Naprawdę. Numer w pewnym sensie jest takim e, znakiem od dziewczyny, że chce od ciebie czegoś więcej, chce jeszcze od ciebie czegoś, to nie? No bo jeśli na przykład nawijasz przez przykładowo dziesięć piętnaście minut z dziewczyną, no i ona nie chce, no nie? I ona nie chce, bo coś tam, może po prostu ona widzi, że jesteś bardzo doświadczony. No to widać gdzieś tam u dziewczyn, które nie miały nigdy styczności z chłopakami i tak dalej, i podchodzisz do niej i ona jest taka, wiesz co chodzi, i widzi, że jesteś, jesteś takim ogierem, no nie? I często jest tak, że no ta dziewczyna, okej, pogada z tobą, pójdziecie na ławkę, da ci ten numer Insta czy co tam, ale no będzie bała się z tobą spotkać, bo jeszcze po prostu nie jest gotowa, rozumiesz? Nie jest gotowa, e, no bo wiadomo, na spotkanie trzeba będzie gdzieś tam wyjść, trzeba jakieś całowanie czy coś i ona po prostu nie jest gotowa i trzeba to też uszanować, wiesz, trzeba uszanować, że no nie wszystkie dziewczyny gdzieś tam no ogarniesz, no nie, dlatego uwodzenie jest to proces, jest to proces, e, który po prostu trzeba się przyzwyczaić, no nie? E, I mówię, są różne sytuacje, no możesz mieć tak, że będziesz miał super fajną gadkę, Dziewczyna z tobą pogada, będzie fajnie, ale nic z nią nie zrobisz, no nie? Też są takie sytuacje, no bo miejsce może jej przeszkadzać, bo widzisz, miałem raz takie coś, że zagaduję do dziewczyny, która była jakąś tam trenerką, fitness czy coś tam, ale w tym mieście ona nie mieszkała, ona tu tylko przyjechała na jakieś tam zajęcia. A że ja no nie mieszkałem w tym też mieście, a że ona gdzieś tam jakby to nie miała po drodze, no to nie pykło to, no nie, ale fajnie nam się gadało, rozna- dała numer bez problemu, tylko że po prostu ona, e, no widzisz, no po prostu w wielkim mieście gdzieś tam tego i trzeba było to też e, uszanować, no nie, no że ja nie będę je- jeździł dwieście trzysta kilometrów, żeby się spotkać z dziewczyną, wiesz co chodzi, ona se doskonale zdawała z tego sprawę i no okej, pogadaliśmy, dała numer, zadzwoniłem, odebrała, ale no jakby to powiedzieć, no, no za daleko, o, za daleko i też gdzieś tam, no uszanowałem to, e, bo po prostu ja nie będę, mówię, jeździł tyle, jak dookoła jest e, tyle gdzieś tam dziewczyn, no i tak kontakt gdzieś tam się urwał. Czasem widzicie, macie studentki, które przyjeżdżają z różnych miast, no nie, z różnych części Polski i tak dalej, no i też nie chcę gdzieś tam się z chłopakiem nie wiązać. Są dziewczyny, które też nie akceptują podrywu przez, no, na ulicy, wiesz o co chodzi, więc to też trzeba uszanować. E, widzisz, to tak jak na przykład, no ja, ja nie, ja nie akceptuję podrywu w klubie, no nie, gdybym poszedł nawet do klubu e, z ekipą i jakaś laska, no to ja do tych dziewczyn jestem, jakby to powiedzieć, no negatywnie nastawiony, o tak powiem. Dla mnie większość dziewczyn, które tam są, to są dziewczyny, które nie są dla mnie, no nie, ja szukam porządnych dziewczyn i tak dalej, a tam no, no, no seks, no a możesz sobie gdzieś tam postukać bez tego, ale no ja mam seks, ja nie mam problemu z seksem, no nie, i tak dalej, więc po co mam, jakby to powiedzieć, no dla jakichś tam wrażeń, no nie, no nie, ja sobie wolę znaleźć dziewczynę, z którą się będę spotykał, no nie, no bo mówię, no miałem e, dawno temu, dwa tysiące trzynasty rok, no jeździłem po klubach, naprawdę, jeździłem masę, co tydzień byłem e, w klubie i tak dalej i poznawałem tam dziewczyny i doskonale wiem, jakie e, tam dziewczyny są. Okej, trafiała się jakaś dziewczyna, która przykładowo pojawiła się w klubie, bo po prostu dorabiała, pracowała tam, e, stała gdzieś tam na, na wejściu, jakieś ulotki, no nie, no to taka, mówię, perełka się gdzieś tam trafiła i tak dalej, no ale i tak, widzisz, ona mnie miała za takiego klubowicza i to mówię też, jakby to powiedzieć, no w pewnym sensie nie miało racji bytu, choć do dzisiaj gdzieś tam się z nią mam kontakt, no nie, jakiś tam społeczniakowy i tak dalej, ale no mówię, no Nie jest to mój typ, naprawdę, i nie wyrywam w klubach, bo no, miałem swój okres, w którym to robiłem i powiem tak, że no, to nie moje klimaty, o, to nie moje klimaty, naprawdę. E, I po prostu no jestem, jakby to powiedzieć, no, e, no na, na nie, na podryw, na kluby, no nie, ale i tak tam też e, trzeba rozmawiać z tymi dziewczynami, no muzyka gra, okej, potańczycie sobie, ale potem trzeba brać ją za rękę i gdzieś iść w miejsce gdzie, na zewnątrz przykładowo, czy na jakieś tam, na, na stoliki, gdzieś tam, gdzie nie muza gra i trzeba z nią rozmawiać, no nie? Czy gdzieś tam za rękę na przystanek iść i tam można se podziałać, no nie? No ogólnie w klubach to są szybkie akcje, no naprawdę. I zazwyczaj jak ona to zrobiła teraz z tobą, to za, za tydzień najprawdopodobniej zrobi to z kimś innym, no nie? Naprawdę. Więc no mówię, e, bez względu na to, nawet w pracy, nawet w autobusie, w metrze, w pociągu, na statku, no zawsze widzisz, e, trzeba mieć o czym rozmawiać, no nie? Naprawdę. No może być tak, że nawet będziesz sobie siedział gdzieś tam na ławce e, i czekał na autobus, no nie? No i jakaś dziewczyna przyjdzie też na, na tą ławkę, no to hej, co tam, <laughs> też czekasz na ten autobus? No nie, no tak, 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 a gdzie jedziesz? No nie, no nie, no nie chciałabym na przykład ci mówić tego, spoko, rozumiem, jak masz na imię, no i ona ci tego, no nie. I wiesz co chodzi, musisz prowadzić i często jest tak, że wiele osób, które właśnie ma te kosze, no ja też mam kosze, to jest normalne, że nie będę miał nigdy stuprocentowej e, skuteczności, ale niektórzy mają bardzo dużą tą e, pora, ten takie kosze i tak dalej i oni się poddają, no nie? I najczęściej o czym ja mam z nią rozmawiać, o czym mam z nią gadać, co ja mam jej mówić i tak dalej. No właśnie, ty po prostu jeśli nie wiesz, o czym masz mówić, no to widzisz, często jest tak, że dziewczyna no ci nie pomoże, no nie? Bo widzisz, one działają troszkę na innej zasadzie. Okej, podejdziesz i tak dalej, e, możesz się denerwować, czasem dziewczyna ci powie, a co ty tutaj tak zagadujesz, co ty tutaj tak latasz, no nie, może ci takie, wiesz, malutkie, jakby to powiedzieć, no takie haczyki, żebyś się gdzieś tam troszeczkę tego, ale no większość dziewczyn nie musi ci pomagać, wiesz, nie musi ci pomagać, zazwyczaj no na początku, no ty musisz, jakby to powiedzieć, wszystko poprowadzić, wiesz, wszystko poprowadzić, musisz wiedzieć, dlatego warto mieć takie w głowie pomocnicze pytania, bo czasem jest tak, że podejdziesz do dziewczyny, hej, coś tamtego i ona w, po prostu wybuchnie śmiechem, będzie się śmiał, wow, po prostu fajnie, cieszę się, że do mnie zagadałeś, jeszcze nikt do mnie nigdy nie zagadał, no nie, już gdzieś tam uśmiech, śmiesznie.
I to było gdzieś tam fajne, no i gdzieś tam od razu jest to połączenie, choć miałem sytuację, w której na przykład szedłem z dziewczy- szła dziewczyna, zagadałem do niej, siadaliśmy na przystanku, siedzieliśmy z czterdzieści minut, super się gadało, super się gadało, na koniec gdzieś tam ją przytuliłem, czasem buziak w policzek i już potem się z nią nie spotkałem. Pomimo tego, że wie, i to jest takie czasem zdziwienie, no przecież wszystko było fajnie i tak dalej. Czasem jest tak, że widzisz, ona wróciła do domu, opowiedziała swoim koleżankom i tak dalej, może gdzieś cię zestalkowały w internecie, że aha, słuchaj, on do mojej koleżanki też podszedł, podszedł, to jest podrywacz, uważaj na niego e, i tak dalej, no i przez to dziewczyna, wiesz co chodzi. Dlatego to też jest taki, jakby to powiedzieć, no punkt, w którym no pewne rzeczy też, no na, nie masz wpływu, wiesz, nie masz wpływu i często wiele osób w tym momencie się poddaje, bo tu było super, a i tak nie wyszło. No, na uwodzenie składa się wiele czynników, na sukces składa się wiele czynników, dlatego uwodzenie jest procesem, rozumiesz? Może być wszystko super, a dziewczyny i tak e, nie ogarniesz. Może być wszystko do kitu, a dziewczynę ogarniesz. Możesz gadać największe głupoty, ona się nawet będzie z tego śmiała i powie, jejku, ty byłeś tak słodko głupi, że po prostu no nie wiem dlaczego, ale dałem ci szansę i teraz się zachowujesz inaczej. Kiedyś jak do mnie podszedłeś, to gadałeś takie głupoty i tak dalej, ale nie wiem dlaczego ja ci w ogóle ten numer, nie wiem dlaczego. To może też są takie sytuacje, wiesz? I wtedy dziewczyna ci mówi, no słuchaj, denerwowałem się, no właśnie tak myślę, że się denerwowałeś, ale dałam ci szansę, zobaczyłem w twoich oczach to coś, no nie? I tak dalej, bo naprawdę czasem ktoś się jąka, czasem na przykład ktoś potrafi dwa razy te same pytania zadać. W, i w pewnym sensie to jest takie trochę głupie, no nie? Że jak masz na imię, coś tam gadasz, słuchaj, e, jak masz na imię? Ale ona, przecież to już mówiłeś, no nie? Aha. Ale nie pamiętam twojego imienia. <laughs> Naprawdę, więc to widzisz, to mm, zazwyczaj ci, którzy mają bajerę, to będą najwięcej lasek ogarniali. Naprawdę. Właśnie to jest to, że ty musisz mieć gadane. I żeby się też nauczyć gadać, no musisz gadać z ludźmi. I widzisz, Podryw w internecie ma ten minus, że ty nie uczysz się gadać, tylko pisać. I często y, pisząc mózg y, generuje, ok, fajne tematy, a na żywo, jakby to powiedzieć, no ten nawyk jest inny i może być tak, że jesteś dobry w pisaniu z laskami, a, a po prostu podchodząc nie, nie potrafisz słowa gdzieś tam I to jest właśnie to, że, żeby rozmawiać. Żeby właśnie rozmawiać. Bo dziewczyny uwielbiają rozmawiać. No to widzisz, moje gadanie nie wzięło się znikąd. No to jest właśnie skutek zagadywania do dziewczyn. No po prostu, no i nawet jak masz wujka, który też jest takim bajerantem, zobaczysz, że on gdzieś tam nawet jak przychodzą ciotki, siadają na jakieś urodziny, to wujo zaraz jak się rozgada i tylko te ciotki ho, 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 hi, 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 he, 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 wow, wow. I lubią tego wuja, no nie? I takie po prostu ha, ha. Właśnie to jest to, bo on jest taką, nazwijmy to, duszą towarzystwa. I bycie duszą towarzystwa to wystarczy takie gadanie, no nie? Czasem jest tak, że nawet jak siedzisz na domówce, dziewczyna się do ciebie dosiada, czy tak, i zaczyna ci właśnie rozmawiać. I to już jest w pewnym sensie taka, no, bajerowanie, no nie? I jeśli nie ma, jakby to jest, no, tak dziwnie gadacie, czy coś, no to, no to dziewczyna ucieka. Zazwyczaj dziewczynę gracza też można na takich domówkach fajnie wykryć, bo ona do każdego podchodzi pogadać, no nie? Takie ma już swoje takie techniki, że najpierw podchodzi do tego, kto jej się spodoba, wystarczy, że go zobaczy gdzieś tam samego i gdzieś tam już podchodzi, hej, co tam u ciebie? Tak, ma już takie automatyczne też gadki, wie o co, wiesz, zapytać, też taki automatyzm się jej włącza, już ma takie swoje rutyny, czyli takie tematy. No i po prostu za chwilę idzie do następnej osoby, to samo gdzieś tam i to samo, to samo. Często jest tak, że idzie na przykład, dlatego gdzieś tam kobiety gracze będą paliły, bo idzie na palarnię, czy idzie, więc mogą oni sobie sami pogadać. Często może miałeś tak, widziałeś, że nagle jakieś dwie osoby zniknęły i oni są gdzieś tam na balkonie, czy gdzieś tam i sobie palą fajeczkę i tak dalej. Widzisz, to jest właśnie, odizolowali się, żeby się właśnie jakby to jest bardziej dotrzeć, no nie? Właśnie to jest to. Właśnie to jest to. Także widzisz, to jest to samo. To jest to samo, dlatego na domówkach też można bardzo łatwo gdzieś tam laski ogarnąć, bo widzisz, no bierzesz laskę na bok, chodź pogadać, no nie? I tak dalej. Centralnie, możesz na, wiesz, impreza się zaczyna, czy coś, od razu chodź, chodź pogadać, no nie? Krótka piłka, gadasz, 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 no nie? Tylko widzisz, na domówkach zawsze będziesz miał konkurencję, bo są inni goście, e, którzy też będą chcieli z tą laską gadać i tak dalej, i tak dalej. E, więc po prostu ja uważam, że gdzieś tam na, na ulicy no nie masz tej konkurencji i to jest dla mnie zawsze najlepsze, że no masz dziewczynę dla siebie, w cztery oczy gadać, no nie? No czasem jest jakaś jej koleżanka i tak dalej, ale to jest właśnie super. To jest naprawdę super i od razu możesz, możesz z nią stać tak naprawdę ile chcesz, no nie? Naprawdę i to jest, to jest zawsze fajne, no nie? Bo mówię, na różnych innych gdzieś tam płaszczyznach, no może być konkurencja.
Przez to, no jak rozmowa się nie klei czy coś, czy gdzieś tam nawet jak się klei, to zaraz ktoś inny może podejść, hej, hej, chcesz pogadać. Miałem takie sytuacje, że byłem nawet z panienką gdzieś tam w jakimś pubie, tam było jej masę znajomych i tak dalej, centralnie podchodzili, chodź pogadać, chodź pogadać i ona z każdym szła gadać, no nie? Więc widzicie, nawet mówię, bo to, to normalne, każdy chce pogadać, bo każdy, jakby to powiedzieć, chce coś uszczknąć dla siebie, no nie? Jakieś tam, wiesz, tematy, no jak tam jakiś kawałek ostatnio nagrałaś, jak tam muzyczka się robi i tak dalej, ona już, o, no właśnie tam ostatnio nowe projekty w drodze i tak dalej, wiecie o co chodzi i już, no nie? No i każdy gdzieś tam pod, dzięki tej rozmowom, no punktuje, no albo minusuje, no nie? Dlatego naucz się po prostu rozmawiać, wiesz, naucz się rozmawiać, no bo tylko tak jesteś w stanie, no, ogarniać dziewczynę, bo jeśli rozmowa u ciebie kuleje, no to uwodzenie będzie u, to, u ciebie kulało.